Okej, słuchajcie, jeszcze dzisiaj wrzucę taki szybciutki filmik. Rozbierzemy sobie tego padzika. Oczywiście postaram się tutaj nic nie zepsuć, bo on będzie mi potrzebny do batokery oczywiście. Tak naprawdę. Ale chcę zobaczyć z ciekawości, co tutaj w tej podróbie siedzi. Ja byłem przekonany, że to jest <laughs> jak oryginałka, chociaż faktycznie to jest pad od P S trzy, a w P S trzy przecież te pady ch-, tutaj chyba mają tą wibrację, tak? On powinien być o wiele cięższy, on jest leciutki jak piórko. Dlatego no, dałem ciała na całej linii. Możecie się ze mnie śmiać, że nie potrafię odróżnić podrobionego pada od oryginału. No ale dobra, pomijając tą kwestię, skupmy się dzisiaj na rozkręceniu. Zobaczcie w, w ogóle, jak oni podrabiają, kurde, naklejki. To jest jak oryginał. Numer seryjny, model, F C C I D. <laughs> Kurde, zwariować można w dzisiejszym świecie. Dobra, jeszcze sobie tylko zrobię szybciutko screena. Alt plus C. Ale coś mi nie chce robić. A jak na laptopie nacisnę? No też nie chcę zrobić. No dobra, to ja potem jakoś coś może wymyślę. Słuchajcie, rozkręcamy sobie szybciutko tego pada, zobaczymy, co tam w środku siedzi. Czy można go ewentualnie jakoś zmodyfikować o lepszą, nie wiem, bateryjkę, która go zasila. No i co w ogóle go tak naprawdę zasila. Także śrubek mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i tyle w temacie. Jeżeli chodzi o pady do konsol, to wiadomo, że najlepszym tym padzikiem takim, kurde, który Sony stworzyło, to jest do P S pięć. To jest majstersztyk. Ja jako konsolowiec, jak zobaczyłem na premierze tego pada, to wiedziałem, że to będzie gwarantowany sukces. I tutaj projektanci Sony widać, że są kreatywni. Dają nam te odczucia haptyczne, niehaptyczne, kurde. Pełna profeska. Dobra, śrubeczki odkręcone. Mam nadzieję, że tutaj nie ma nic pod naklejką. Generalnie jest sprawa wygląda tak. On już się otwiera sam. Jeżeli wciśnimy sobie tutaj ten przycisk, to zobaczcie. O, już śrubka wypadła. Diody migają elegancko wszystko, nie? Można go chyba teraz jakoś, nie wiem, sparować czy coś takiego. Dobra, otwieram go od tej strony. Delikatniusio, żeby tutaj nic nie roztegować.
Mam nadzieję, że potem uda mi się go złożyć. Dobra, uwaga. Zaglądamy do podróbeczki. trzy, dwa, jeden, go. Mamy przepięknie. Jest nawet wibracja. <laughs> Ale jestem w szoku. Myślałem, że tu nie będzie żadnej wibracji. Oni nawet dali silniczek. Czyli tu można by nawet drugi silniczek włożyć. Połączyć go równolegle do tego. Myślę, że dałoby to rady. Ale jestem zaskoczony. Myślałem, że będzie w ogóle bez żadnej wibracji, a to jednak ma wibrację jakąś. Czy nie jest taka ta podróba beznadziejna? Słuchajcie, trzysta miliamperogodzin akumulatorek. Śmieję się teraz z tego, bo zobaczcie, wielkością <laughs> jaki wałek. To już ten jest większy, ma pięćset pięćdziesiąt. Zobaczcie, pięćset pięćdziesiąt do takiego trzysta miliamperogodzin. I co tu jest grane w ogóle? Ja już nie wspomnę o tym. jeden przecinek osiem watogodziny, czyli ten będzie miał pięćset miliamperogodzin. Jeżeli mają dwie watogodziny, tak jak jest to, no na tym widzicie? Tutaj jest pięknie to pokazane. Dwie watogodziny i już ma pięćset pięćdziesiąt miliamperogodzin, czyli popatrzcie, ja wrzucam takiego, mam o wiele większą pojemność niż jest tutaj fabrycznie. Także jak oni go przykleili na takie coś. Aha. Dobra, super. Super. Słuchajcie, przycisk od resetu. Tutaj. No i co, jak go włączymy? Nie chcę go za bardzo tutaj już rozbierać. Widzicie? Tutaj pięknie się te diody pod spodem świecą. No generalnie jeżeli chodzi o tego pada, no co, nie ma tutaj nic szczególnego, czy mógłbym was zaskoczyć. Bateryjka trzysta miliamperogodzin. Jestem troszeczkę zszokowany, że tak malutko. Czyli jakbyśmy tutaj włożyli taką z tysiąc, no to już kurde ten padzik mógłby działać. Ale patrzcie się jeszcze na to. <laughs> Dobre to jest. Czekajcie, może ten tak zrobię, żeby było lepiej widać, bo tu są w ogóle jakieś opisy na tej płytce. Bat. Zobaczcie, po tej stronie mamy bat.
B A T trzy. <laughs> I teraz patrzcie, jaka ciekawostka jest. Jest tutaj złącze na drugą baterię. Na dwie baterie można go zrobić. <laughs> Jakbym wlutował teraz drugiego lajonka. Tutaj podłączył się pod to. Pod B A T V plus V minus. A tutaj co my mamy? A D C. Jakieś trzypinowe złącze. R jeden A D C R dwa. Wow. Ciekawe, co to jest. Jeszcze tutaj mamy jakieś R M. Dobra, R M to będzie wibracja pewnie. Tak. Right M motor chyba i left motor. Zgadza się. Czyli słuchajcie, możemy podlutować bez problemu drugą wibrację. Ale kurde, Chinole normalnie dają nam takie piękne pole do popisu, żeby tutaj się pobawić z tym padem. Data produkcji dwa tysiące dwudziesty drugi zero pierwszy zero szósty, czyli zimorodek. Można po... O, już mi tutaj, kurde, odleciało. Teraz weź to, kurde, ten, potem poskładaj wszystko. Dlatego wolę, żeby to mi się nie rozsypało. Słuchajcie, no więcej tu już wam nie będę pokazywał. Można się pośmiać, ale można się też zastanowić. <laughs> Zrobić upgrade'a na wibrację, na dodatkową baterię, albo generalnie wypuścić z tej strony gdzieś przez obudowę jakieś złącze, do którego byśmy sobie podpięli, załóżmy, <laughs> nie wiem, trzy tysiące. O kuźwa, patrzcie się na to, teraz co wam pokażę. To rozwala czachę. Gdzie to jest? Gdzie ja go położyłem? No przecież nie pokażę wam, że taki pakiet, kurde, nie? Nie, tu jest dwanaście woltowy, także to jest całkiem co innego. Gdzie ja to położyłem? Tutaj. Słuchajcie. Robimy <laughs> aktualizację tutaj po wyjściu. Z takim jakimś jeszcze przełącznikiem magicznym na super pakiet trzy tysiące miliamperogodzin. No na takim akumulatorze to ten pad by działał chyba z miesiąc czasu. Nie no, żartuję. Z tydzień podejrzewam, że na pewno. Dobra, składam go powolutku, o ile mi się uda teraz to złożyć do kupy, bo najgorsze jest zawsze składanie. Nie no, będzie katastrofa. Już widzę, że będzie kasata-, katastrofa. Tu są jeszcze takie te, widzicie? Wystające. Oh shitting. Wiedziałem, że będzie ciężko. I teraz gdzie mam to włożyć? Tutaj w to? Dobra, spróbuję go złożyć.
Jest, udało się. Na szczęście jest to łatwe. <laughs> Szybko go składam, póki to jeszcze się trzyma kupy. No, kochaniutki, nie rób mi tego. Złóż się. Jeszcze śrubki wypadają. Gdzie popełniłem błąd? Tu jest coś krzywo. Gdzie popełniłem błąd? Dobra, cztery śrubki wypadły. Raz, dwa, trzy, cztery. Jedna została. Aha, czyli ta śrubka mi gdzieś chyba tutaj haczy. Dobra, ja tą śrubkę wykręcę, bo ona mi chyba tutaj robi psikusa małego. A wręcz na pewno. No, wystawała i po prostu. O, kurde, widzieliście? Przez taką śrubkę bym został zgubiony. Okej, pad udało się złożyć. Na szczęście wszystko z happy endem. No i teraz się tak zastanówmy. Słuchajcie, Chińczyki w podróbie dają nam możliwość, żebyśmy sobie zamontowali dodatkową wibrację. Żebyśmy sobie podłączyli dodatkowy akumulator. Wtedy taki pad, no po podpięciu, no słuchajcie, no oryginalnie trzysta miliamperogodzin. Ten akumulator, który wam pokazywałem, trzy tysiące miliamperogodzin, dziesięciokrotnie większa pojemność. Także wyobraźcie sobie, jak podłączacie go do jakiegoś pakietu dwa S, sześć tysięcy miliamperogodzin i tu można by się pokusić o jakąś taką przeróbkę, że pod spodem, nie? Mocujecie. Wydrukować, jeżeli są jakieś, może jakieś takie <laughs> projekty, albo samemu stworzyć. Tu jakiś, kurde, magiczny slot, ale chociaż przeszka-, przeszkadzałoby, jak trzymamy? Nie, po środku, nie? Taka, taki lajonek, no zobaczcie, kurde. Przyklejacie go tutaj, montujecie i macie, kurde, zasilanie trzy tysiące miliamperogodzin lajonek. Dobra, napiszcie w komentarzu, jak wam się to podobało. Czy jesteście zaskoczeni tym, co było w środku? Bo ja się zaskoczyłem wibracją. Wibracja w tym padzie istnieje. This is proof. Także żegnam się z wami gorąco i ogólnie powiem wam, że ten biały kolor tego pada to jest, pasuje do Sony. To jest takie dziewictwo, nie? Piękne. Dobra, trzymajcie się, pozdro.